Pusto tu jest. Tak, mam.
Z Nutellą.
Gdzie się gra mąki?
Jest.
Robimy od nowa ciasto.
Ale mamy na szczęście rogaliki na czarną godzinę.
Co ty? Przesuń się, bo jakaś pani idzie.
I zobaczymy, jak to będzie. W dzisiejszym odcinku będziemy znowu dalej sprzedawać rogaliki i lemoniadę. Tak, no tutaj się prezentuje. Kamerzysta się nam podział dzisiaj, więc tu jabłeczka. Mam nadzieję, że odcinek będzie fajny. Mam taki stojaczek teraz, więc by było fajnie. Z szczypcami w ogóle takimi. Będę właśnie nakładał taką tackę rogalika. Albo nie wiem, tackę. Będę miał tutaj chusteczkę taką, żeby właśnie nałożyć na nią, na tą chusteczkę bardziej. A może, że będzie na tackę. Ja czekam na Igora i y, będzie otwarte już. A zobaczcie, jak to nam powychodziło na razie. A tutaj jest napisane lemoniada mała dwa złote, duża cztery złote, rogalik dwa złote. No bo rogaliki będą po dwa złote. Ale trochę nam mamy podwyższone ceny. Na lemoniada mała miała, była za złote pięćdziesiąt, teraz jest za dwa złote, a duża była za trzy złote, jest za cztery złote. Za to rogalika zmniejszyła się cena pięćdziesiąt groszy tylko. Czekam już na pierwszych klientów. Będziemy mieli później namiot. No. Zobaczcie, tutaj widzę. Takie kub- te, te kubeczki to są duże. Te kubeczki są małe. Nie wiem, czy nam wystarczy. Prawdopodobnie nie, więc będziemy kupować w Telium albo w Żabce. Jeszcze.
No, mamy tutaj jakieś rzeczy tutaj. Mamy rzeczy, na przykład to, żeby sobie przeliczyć pieniądze. Beczki są, wszystko jest. I teraz pozostało nam tylko czekać na klientów pierwszych. Widzowie, zaraz przyjdzie pierwszy klient, tylko musiał pójść pod drobne. Więc już niedługo. Jestem podekscytowany tym. Gdy od pięciu już minut gdzieś tutaj siedzę i już będziemy mieli pierwszego klienta. Wczoraj to siedzieliśmy z dziesięć dwadzieścia minut. Znaczy, no dobrze. Nie siedzieliśmy z dziesięć dwadzieścia, bo pierwszy klient był od razu, bo on wiedział wcześniej, ale na już takich drugich klientów, takich, takich, którzy nie czekali, no to może takie z dziesięć dwadzieścia minut. Nie wiem, bo były przerwy, bo nawet pół godziny, że nikt nie przychodził. Tak mi się zdaje, bo siedzieliśmy z jakieś dwie, trzy godziny. Na razie to tyle. Drodzy widzowie, mieliśmy już czterech klientów i to za jednym razem, więc dużo już jest sprzedane, nie wiem. Mam jakieś już trzydzieści złotych, bardzo dużo. Od razu zarobiłem trzydzieści złotych już. No, więc to jest bardzo fajnie. A na razie to teraz to na tyle. Widzowie, mam teraz przerwę. Jem sobie jogurcik. Zaraz zobaczcie Igora i możliwe, że namiot. Ale zapamiętajcie, że jak chcecie i dużo zarobić, ja zarabiam trzydzieści dwa złote, to nawet jeśli macie przerwę, no to pytajcie. Bo nasza grupa jeszcze właśnie nie ma kamery i teraz zbieramy na nią. Mamy już stojak taki.
Kamera jest serio tania. No, gdzieś dwieście trzydzieści dziewięć złotych. To zaraz będziemy ją mieli. W Media Expert kupimy. I już gotowe. Tylko najpierw trzeba zebrać. A zaraz się pojawiają klienci. To trzeba z tego korzystać. Ja się tylko złożyłam, gadałam chwilę z kimś i już pierwszy klient, wiecie? Widzowie, no fajnie jest, nie wiem ile. Pewnie zaraz będziemy mieli czterdzieści złotych, teraz jakieś. Szybko policzę. Jest czterdzieści złotych już gdzieś jest, ale wreszcie ktoś kupił rogalika z nadzieniem jabłkowym.
czterdzieści złotych.
Igor, może chcesz coś powiedzieć?
Nie, dziękuję, nie posmakuję. <laughs> Nie, bo nie chcę na razie nagrywać. Już się nie chce. Ile jest?
No widzowie, no dużo zarobiliśmy już, sto osiem złotych. Bardzo dużo. Chyba idzie kolejny klient, Igor.
Dzień dobry, pani chce lemoniadę?
Albo rogalika. Jest z jabłkiem i z czekoladą. Dobrze. Jak widzicie, tak się odbywa rozmowa, ale dużo mieliśmy klientów i bardzo się z tego powodu cieszę, Igor. Igor, pokaż swoje zadowolenie.
<laughs> Mm. Mietek, kręć tą kebaba!
Żebyście zaraz nie kręcili to.
Julek, kręć tą kebaba.
Igor, kręć kebaba.
Ej, no właśnie. Jakie mięsko? Mieszane, mieszane? Do kebaba? Już daję mięsko mieszane, mieszane. Tortilla. Proszę kebabik dla pana, to jest pięć kilo.
Widzicie? Nie masz nie.
Manko widzowie, z tej strony Igor. Nie chcę tak za bardzo nagrywać. Tam Julek. Tu jest taki jeden kolega, Mati.
Nowy pracownik.
Nowy pracownik. Czekaj, jak się spisze. Powiem jedno. Polecam przyjeżdżać do nas. Mamy, wbijajcie na Instagrama. Tam pan Marcin Magier y,
Ja i mój Joter.
i Joter. Y, Marcin Magier i Joter.
To jest to. A ty masz Instagrama?
Pan, pan Marcin
No to jak ty się nazywasz?
pan Marcin Magier zrobi z nami zdjęcie, więc on o tutaj.
Bo Mati jest, zobaczymy Matiego Instagrama.
Zapraszamy na ulicę. Patrzcie.
Akacjowa dwadzieścia dwa A.
A K C dwadzieścia dwa przez A.
Chciałby pan kupić lemoniadę albo...
O tak, tutaj widzicie budowa. O takie coś.
Ja mam pytanie. Weź, mógłbyś no, nagrywać.
Pokażę wam stoisko.
Już pokazywałem.
Tak. Poczekajcie.
Niestety nie udało się z namiotem. Coś tam było nie tak z tym namiotem i się nie udało.
Nie udało się z namiotem, patrzcie. O, tu. Dobra. Oj, ceny takie. O. Tu wam pokazuję ceny.
Nie będziemy, nie będziemy tutaj ostatni raz.
Najtaniej z wszystkich lemoniad. Będziemy też po e, tak dwudziestego ósmego lipca też będziemy zaczynać. Na razie taka na luziku. Cześć widzowie.
No, drodzy widzowie, już koniec odcinka. Zrobiliśmy sto dwadzieścia złotych i nie zapomnijcie o daniu suba i lajka.